Uprzejmie informuję, że rozpatrywane są jeszcze w chwili obecnej aspekty prawne związane z możliwością objęcia przez niego tej funkcji. Ponieważ, jak Państwo wiecie, był on dyrektorem zespołu szkół i przejście na to stanowisko wymaga określonych uzgodnień. To nie jest tak, że z dnia na dzień można przenieść i uznać, że on pełni obowiązki dyrektora Wydziału Oświaty. Ulica Łączna. Z tego co pamiętam, w planie naprawy na ten rok ma to ujęte pan dyrektor Mac. Co prawda nie kiwa głową, ale mimo wszystko sądzę, że tak jest. Kiwa, tak? Dobrze. <laughs> Kosze na śmieci, proszę Państwa, temat ten no zawsze jest bulwersujący. To wszystko jest kwestia pieniędzy, jak zawsze. Więcej koszy na śmieci wiąże się jednak z dodatkowymi kosztami ponoszącymi z naszej strony. To jest rzecz, która się ze sobą wiąże. Trudno mi powiedzieć, czy ta ilość koszy na dzień dzisiejszy jest wystarczająca. No zawsze będą osoby, które powiedzą, że no jeszcze trzeba by trochę koszy postawić. Nie odpowiem w tej chwili na to pytanie, czy ta ilość koszy się zwiększy. Pozwolicie Państwo, że jeszcze ten temat przemyślimy. W odniesieniu do energetyki, słup energetyczny za drugim przejazdem kolejowym, tak jak rozumiem, bardzo szczegółowo. Mam nadzieję, że pan dyrektor Frąckowiak sobie zanotował to wszystko, ponieważ pan dyrektor Frąckowiak, do niego należało się zwrócić i on dopiero wyda dyspozycję firmie naprawiającej i usuwającej tego typu uszkodzenia. Dziura w jezdni na ulicy Siemiradzkiego. Ja myślę, że tutaj po prostu doszło do drobnego zaniedbania, że ta dziura nie została oznaczona w odpowiedni sposób albo natychmiast zaklejona, bo tylko w tym celu prawdopodobnie to zostało wycięte. Jak znam pana dyrektora Maca, już to ma na pewno zapisane. Pani radna Sztaba pytała się również o wrak statku Mississippi. Otóż, proszę Państwa, pani, która jest właścicielką tegoż statku, wiem, że podejmuje bardzo daleko idące działania, aby go podnieść. Ja mogę powiedzieć jako przykład, proszę Państwa, bo znam dosyć dobrze szczegóły w tej sprawie, że poszukuję firmy, która zechciałaby się w konsekwencji podnieść tego, ale z określonym skutkiem, ponieważ nie może tak być, że firma, która została znaleziona, za sam przyjazd sobie liczy określoną kwotę, nie powiem ile tysięcy, ale określoną kwotę pieniędzy, następnie Za samo podjęcie czynności 5 razy tyle, a na pytanie, a jeżeli tego nie podniesiecie, no trudno, pieniądze pani przepadły. W związku z tym pani właścicielka poszukuje bardzo intensywnie kogoś, kto zechciałby tutaj podnieść ten statek. Jestem z nią na bieżąco w kontakcie. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się jednak ten wrak podnieść, bo on faktycznie, nie powiem, że ohydnie, ale brzydko wygląda. Brzydko wygląda. Co do monitoringu. Tutaj jest pewien problem, pani radna, ponieważ gdybyśmy chcieli objąć wszystkie miejsca monitoringiem, o które wnioskują mieszkańcy, to tak z 200 kamer to jest minimum, które musielibyśmy jeszcze zainstalować, bo tak skromnie liczę, że tyle różnego rodzaju propozycji jest. Począwszy od zupełnie drobnych, skończywszy na rzeczywiście uciążliwych. W porozumieniu z Komendą Powiatową Policji w Pile, Komenda Powiatowa Policji w Pile przygotowuje określony schemat rozmieszczenia kamer monitorujących. W budżecie na przyszły rok pan prezydent zaproponuje określone środki, jeżeli państwo się zgodzą, pewna część kamer dodatkowo zostanie rozmieszczona, ale od razu mówię, wszyscy nie będą zadowoleni, no bo niestety nie są to pieniądze, które by były w stanie zabezpieczyć w całości bezpieczeństwo. To jest jeden element, a drugi, trzeba pamiętać o tym, że ktoś te kamery powinien obserwować. Monitoring pasywny, czyli mówiąc inaczej, samo nagrywanie, owszem jest dobre, ale nie dla prewencji, tylko do już wykrywczej formy dochodzenia. I około 50 kamer, tak tutaj z panem prezydentem żeśmy się zastanawiali, między 20 a 50, zobaczymy ile kamer. Proszę państwa, każdy będzie chciał, żeby jego teren był objęty monitoringiem. Ja mam tego pełną świadomość, natomiast uważam, że odpowiedzialnym za bezpieczeństwo w swojej generalnej istocie jest policja. W uzgodnieniu oczywiście ze Strażą Miejską. Natomiast mogę powiedzieć, że panu komendantowi Straży Miejskiej zleciłem rozpoznanie w zakresie 4 kamer bezprzewodowych, po to by można je było przemieszczać i centrum będzie w tym zakresie umieszczone w Straży Miejskiej. Chodzi między innymi, nie ukrywam, o śmieci, wyrzucanie ich wszędzie praktycznie, o te naklejane ogłoszenia, tego typu działaniom. No trzeba niestety w którymś momencie przestać o tym mówić, a zacząć wyciągać konsekwencje i do tego tak drobnymi kroczkami się zbliżamy. Ja bym powiedział, że nie drobnymi, no dosyć szybko się zbliżamy. W zakresie Inwestparku jest dyrektor Kopeć. Jest? Jest. Zabierze w tej chwili głos. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę panie dyrektorze.
No.
Postępowanie kwalifikacyjne dotyczące wyłonienia kandydata na stanowisko prezesa Investparku wchodzi w fazę decydującą. Komisja konkursowa najpóźniej do końca tego tygodnia wyłoni dwóch kandydatów, którzy wezmą udział w ścisłym finale. Po konsultacjach właścicielskich, czyli po konsultacjach z prezydentem, myślę, że najpóźniej w przyszłym tygodniu poznamy kandydata na to stanowisko. Chciałbym powiedzieć o takich obserwacjach, ale o tych, których na tym etapie mogę mówić. Zgłosiło się 6 kandydatów, niezłych, powiedziałbym nawet mocnych kandydatów, w tym dwóch z dużych ośrodków miejskich spoza naszego terenu. Ponieważ ci, którzy kwalifikują się do bardzo poważnego rozpatrzenia w tym finalnym etapie, prezentują swoją osobowością, wiedzą, doświadczeniem wiele pozytywnych cech, które sądzę uda nam się wykorzystać w zadaniach, które dla nich stawiamy. Chcemy, żeby ten drugi etap był taką pogłębioną, ostateczną oceną koncepcji, którą poszczególni kandydaci prezentują, jeśli chodzi o kierowanie tą spółką. Właściciel, pan prezydent chce, żebyśmy obsadzili to stanowisko jak najszybciej. 1 czerwca jest to dla nas taki termin właściwie optymalny, ale będzie on uzależniony od tego, jak aktualny pracodawca kandydata będzie z nim negocjował ewentualny ciąg dalszy jego kariery. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan prezydent Zbigniew Kosmatka.
W związku z odpowiedzią pana prezydenta, zamiast poczucia skruchy, pomyślałem sobie, że warto by było, aby pan trochę z tego balona omnipotencji powietrza spuścił, panie prezydencie, bo ja znam procedury związane z przygotowywaniem inwestycji i to zapewnienie, które skierował pan w kierunku kolegi Bogusławskiego, myślę lepiej, gdyby ono padło w kierunku mieszkańców osiedla Motylewo, że to się znajdzie w budżecie i że te ulice będą realizowane. I nie chcę być adwokatem kolegi Barełkowskiego, ale on przekazał odczucia mieszkańców, którzy przyszli na to spotkanie, a nie własne odczucia. Tak to należało interpretować.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś głosy? Pan przewodniczący Tomasz Rzemykowski.
A jeszcze proszę o odpowiedź o nieuruchomieniu zerówek w kilku przedszkolach.
Tak, to było chyba pierwsza, tak naprawdę pierwsze zapytanie.
Tak jest, to było pierwsze i dlatego mi uciekło. Natomiast przyznam się uczciwie, że tego tematu nie znam, żeby któreś przedszkole odmówiło uruchomienia tego typu klas, jeżeli było takie zapotrzebowanie. Udzielę tej odpowiedzi panu na piśmie w przeciągu 3 tygodni, tak?
Dziękuję bardzo. Pan prezydent Zbigniew Kosmatka, bardzo proszę.
Ja może tu wspomogę kolegę Szewca i coś mi się wydaje, że koledze Rzemykowskiemu się pewne rzeczy pomieszały, bo w ogóle pojęcie zerówki. Są przyjmowane dzieci sześcioletnie, pięcioletnie, czteroletnie i tak dalej. I pojęcie zerówki jako takie w przedszkolu tak na dobrą sprawę nie funkcjonuje, a dzieci sześcioletnie, pięcioletnie przyjmowane są chyba we wszystkich przedszkolach. Tak zawsze było.
Dziękuję bardzo. Wiedza tutaj pana prezydenta jest rzeczywiście spora w tym zakresie. Czy są jeszcze jakieś pytania do tego punktu? Bardzo proszę, pan przewodniczący Marian Barełkowski.
Ja jeszcze raz wrócę do tego, panie prezydencie, niech pan się nie obraża, że przekazujemy takie informacje. Ja nawet nie reprezentuję tutaj przecież Rady Osiedla, tylko mieszkańców, których było zdecydowanie niż członków Rady Osiedla i oni pomówią. A pracujemy tutaj wspólnie, więc pan od razu się czuje taki urażony, jakby to Barełkowski coś próbował forować czy osądzać. Nie, szczerze przekazywałem tylko odczucia. I tak proszę to przyjmować, bo tak to będziemy wytrącani z wspólnego dzielenia się problemami miasta. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pan przewodniczący Krzysztof Muchewicz.
Mam pytanie, panie prezydencie, czy można by dokonać na terenie miasta przeglądu krawężników, stanu krawężników przy naszych jezdniach? Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jestem świadkiem, że są takie sytuacje, że krawężniki po prostu rozsypują się całkowicie i dochodzi do zniszczenia, do niszczenia jezdni, jeżeli tego nie ma. Zauważyłem to już nie mówię na drogach osiedlowych, ale na drodze na ulicy Lelewela, która została niedawno drogą wyremontowaną, no może nie tak dawno, ale no ja już przestaję rozumieć pewne rzeczy, że ktoś mówi, że kończy się gwarancja, no przecież no nie można drogi zrobić, żeby po 5, po 10 latach krawężniki się rozsypywały. No trzeba by te firmy faktycznie kontrolować, z jakiej jakości betonu wykonują, bo dosłownie mówię, to rozsypują się jak mąka. Dziękuję.
Czy jakieś konkretne miejsca?
Ulica Lelewela. Ulica Lelewela i ulice osiedlowe na Podlasiu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pani radna Wiesława Sztaba, bardzo proszę.
Znaczy nie wiem, czy już jestem w wolnych głosach, tak?
A cały czas jesteśmy od jakiejś godziny.
Dobrze, bo to tak było bez powiedzenia, więc się tak wstrzymuję.
Mam wrażenie, że wieczór.
Panie prezydencie, ja mam takie pytanie wobec tego w wolnych głosach, bo ja jestem tak zwanym chodzącą po Pile i właśnie mnie trzy miejsca interesują bardzo, a wiem, że miasto albo to oddało w dzierżawę, albo już na własność. I teraz mnie interesuje od strony estetyki te trzy miejsca. Otóż przy 11 listopada jest zabytkowa przepompownia. I ona w tej chwili wygląda makabrycznie. Raz coś się tam dzieje, raz coś się tam nie dzieje, ale generalnie jest to zaniedbane miejsce. Teraz albo niech ten ktoś przeznaczy to na miejsce kultury albo czegoś, albo niech to funkcjonuje, albo będzie zadbane, ale to, czy ktoś to ma, tylko nie chcę używać nazwiska. Przy ulicy Witaszka, ja tą nazywam tu między, koło urzędu zaraz, to duże gmaszysko, które stoi, kiedyś tam była spółdzielnia pracy, sklepy, a dzisiaj to takie coś tam pozaklejane, pobudowane, coś to stoi i straszy, blisko naszego urzędu. No oczywiście Blaszak przy ulicy Ludowej, on jest jakby w Pilskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, ale na moją wiedzę, bo tak się podpytuję ludzi, to większość jest tam albo już to wykupiona, albo coś przez jakiegoś właściciela. I nie wiem, na ile tam ma udziały jeszcze Pilska Spółdzielnia, a na ile ta osoba, ale o co innego mi chodzi? O zadbanie o to miejsce. Wewnątrz dziadostwo, płytki, wszystko się rozwala, niepomalowane, jedynie sklep na rogu ostatnio i chiński u góry coś zrobili estetycznie, ale resztę ten właściciel nic nie robi, jest to brzydkie dziadostwo. I ja myślę, że jeżeli takie punkty, jeżeli państwo macie wpływ na pogonienie tego, kto to dzierżawił lub wykupił, bo to w końcu on niech dba o to, a gospodarzami jest Urząd Miasta, a nie ci. Wobec tego uprzejma prośba o interwencję. Jeszcze taka prośba, niedokończona ulica Witosa, ale to uprzejma prośba. Na całej długości i ulicy Witosa, i ulicy dochodzącej do rynku, i wokół osiedli, naprawdę są makabryczne chodniki i dojazdowe, naprawdę. Warto, żeby ktoś, Straż Miejska przeszła i to potwierdziła, ale w którymś momencie prośba mieszkańców również o znalezienie, mamy 4 lata, znalezienie możliwości, żeby tam zrobić ład i porządek, bo póki co najpiękniej wygląda wiata rynku. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Przypominam Państwu, że interpelacje musimy składać na piśmie. Bardzo proszę. Jeżeli nie ma żadnych zgłoszeń, to bardzo proszę. Pan prezydent?
Czy właściwie odpowiedź dotyczy tego pytania, rozumiem, związanego z kontaktami z właścicielami prywatnymi, bo tak naprawdę w ten sposób należy każdą z tych spraw potraktować i z każdym z nich spotkaliśmy się. Dotyczy to również inwestycji przy Wojska Polskiego, gdzie starostwo przeprowadziło również kontrolę pod względem bezpieczeństwa, zabezpieczenia tego obiektu i możemy, jak Państwo wiecie, na terenie prywatnym próbować wpływać na właścicieli i takie ruchy oczywiście będziemy wykonywać, ale nie mamy możliwości sprawczej takiej, by komuś coś nakazać albo spowodować, że podejmie jakieś działania konkretne. Chciałbym szczególnie tutaj w przypadku, bo to całkiem niedawno kolejna rozmowa dotycząca zagospodarowania właśnie starej przepompowni z właścicielem. Nie wiem, czy to był problem jakichś wcześniejszych rozmów z Urzędem Miasta dotyczącym dojazdu, bo to jest tam jakimś problemem blokującym. Nie gwarantuję zupełnie, że sytuacja się zmieni, jeżeli nawet ta nasza oferta jakaś się pojawi, ale no będziemy się starali, by każdy z tych obiektów nie tylko miał swojego właściciela, ale był zagospodarowany zgodnie co najmniej z naszymi wyobrażeniami o tych obiektach.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan przewodniczący Lucjan Szutkowski się zgłaszał.
Tak troszeczkę zostałem przez panią radną sprowokowany, ale muszę powiedzieć bardzo słusznie, bo akurat ten obiekt zasługuje na negatywne opinie, ale może troszeczkę się wytłumaczę. Myśmy przez lata skupiali się z priorytetem na podnoszenie standardu budynków mieszkalnych. Natomiast lokale użytkowe, których mamy około 27 tysięcy metrów kwadratowych, rządziły się swoimi prawami i mogę powiedzieć, że większość z nich jest wyremontowana już na całe szczęście. Są dwa obiekty, to jest właśnie Ludowa 11 oraz przy ulicy Wawelskiej 35, gdzie jesteśmy mniejszościowymi właścicielami. I tutaj dojście do takiego pożądanego, powiedzmy, stanu technicznego trochę jeszcze musi potrwać, ale zapewniam, że to nastąpi. Natomiast z punktu widzenia prawa budowlanego jest tam wszystko w porządku. Nic nikomu nie zagraża. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś zgłoszenia? Nie widzę, tak? Pan przewodniczący Tomasz Rzemykowski prosił o głos. Bardzo proszę.
Ja bym chciał króciutko tylko przedstawić protokół z kontroli, który Komisja Rewizyjna przeprowadziła na temat działalności Pilskiego TBS-u w Pile i Miejskiego Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej w Pile. Kontrola formalnie trwała między 11 lutego a do 11 marca, ale praktycznie to trwała ona jeszcze dłużej, ze względu na materiał, który został zgromadzony w tej sprawie. Materiał, który żeśmy badali, analizowali i tak dalej, jest wymieniony w tym protokole kontroli i to każdy dostanie. Ja tylko powiem, że tych pozycji, różnych pozycji, to myślę, że było ponad 50, lekko licząc. Niestety ogrom, który przed nami czekał, nie do końca jakby został zdiagnozowany, dlatego też jedna jakby nasza sugestia będzie związana już w opinii. I teraz już do meritum, co Komisja Rewizyjna stwierdziła albo co sugeruje. Komisja Rewizyjna sugeruje, że w związku z dużymi należnościami i rosnącymi niestety należnościami Miejski Zakład Gospodarki Mieszkaniowej powinien stworzyć program naprawczy, którego realizacja zdecydowanie przyspieszy i poprawi ściąganie należności od dłużników zakładu. Komisja sugeruje przyspieszyć proces sprzedaży mieszkań komunalnych przez miasto Piła dotychczasowym najemcom. Komisja uważa, że MZGM powinien jak najszybciej uregulować swoje zobowiązania wobec wspólnot z tytułu wpłat na fundusz remontowy i to się już dzieje, bo tu już jest nasza dotacja. Uważa również, że należy rozwiązać problem naliczonych odsetek przez wspólnoty mieszkaniowe z tytułu zaległości we wpłatach na fundusz. Oczywiście nie rozwiązać poprzez wpłatę, ale w inny sposób, najbardziej korzystny. Komisja wnioskuje o informowanie przez MZGM w okresach półrocznych Radę Miasta o należnościach oraz zobowiązaniach zakładu, ze szczególnym uwzględnieniem zobowiązań z tytułu wpłat na fundusz remontowy we wspólnotach mieszkaniowych. Uważamy, że ta informacja powinna być co jakiś czas powtarzana, czy te należności nadal rosną, czy już coś się stało z tymi należnościami. Ponadto komisja wnioskuje o opracowanie przez Urząd Miasta i Towarzystwo Budownictwa Społecznego jednoznacznej opinii prawnej dotyczącej zakresu wypłat kwoty partycypacji najemcom, którzy zrezygnowali z lokalu w zasobach TBS oraz ostateczne rozwiązanie problemu wypłat partycypacji. Problem wynika ze względu różnych jakby aspektów prawnych na ten temat, żeby w końcu rozwiązać i mieć jednoznaczną decyzję z tym związane. I w związku z szerokim zakresem kontroli oraz różnorodnością otrzymanych dokumentów i licznych wyjaśnień w formie ustnej i pisemnej, Komisja Rewizyjna wnosi, aby podmioty te były poddawane corocznym kontrolom, ale w mniejszych zakresach analizowanego obszaru. To stwierdzenie jest jedno, że ogrom materiału i ogrom problemów jest tak duży, że ta komisja, mi się wydaje, że powinna z pół roku siedzieć, żeby w jakiś sposób sobie opinię jednoznaczną, dlatego to nasza prośba jest taka, żeby w kolejnych latach jakiś temat w zakresie tych dwóch jednostek się pojawiał do kontroli.